To kurwa jest, to jest najlżejsze do kurwy nędzy. O! Kurwa ma... Jako pierwszy, z racji, że wygrał ten odcinek Patryk, no to lajcik. Gołe stópki.
Kurwa.
To jest najlżejsze. To kurwa jest, to jest najlżejsze do kurwy nędzy. O! Kurwa ma... Chłopie, taki kamer.
Nie róbcie mi pachy, bo ja mam wesele. Ej, przecież mi kurwa tak mnie podrażnicie.
Będziesz tak ładnie, tak będziesz tańczył. Jak się na mnie, jak kuka na mnie, kurwa, kolega.
Ale ci wyjebiesz, szmato je, cię
Zostaw, ja cię nie będę ci go wyrywał.
To się jeszcze nie... Debile!
No to nagrza!
Ej, kurwa, mama!
Zaufaj mi, wiesz, że możemy ufać.
Ty masz p***ane. Tylko tyle powiem, że masz p***ane.
Jak się boi.
Nie, to...
Myślałem, że serio nie zrywasz, debilu! Patrzę na twoją minę, ale jesteś taką...
Ale wiesz, co jest najlepsze? Wiesz, że możesz mi na tyle ufać, żebym ci tego nie zrobił, a ty i tak myślisz, że ci to zrobię.
Ale jesteś... Bo ja widzę twoją minę, że to jest
Bo ja bym ci to zrobił po prostu.
Czerwone i murę, i murę. Chodzę.
Ty...
O, poszedł kraken, kurwa, został. Ja.
Ten debil to źle zrobił! O! Ale wyrwał mi te włosy.
No ogoloną mi tu Ja nie jestem sobie w stanie wyobrazić, jak to boli.
Nie.